I kochani widzowie, witam was w kolejnej części e, Punktu Widzenia Jankowskiego. I słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj o godzinie dziewiętnastej piętnaście Lepsza Polska Doroty Gawryluk. E, Jaki dzisiaj temat? Czy Kościołowi grozi rozłam? Czy nowy papież pójdzie drogą Franciszka i czy uda mu się utrzymać jedność Kościoła? Właśnie to będzie dzisiaj tematem y, Lepszej Polski Doroty Gawryluk. Wśród, wśród gości między innymi Tomasz Terlikowski oraz y, Paweł Lisicki. Zapraszam, polecam waszej uwadze serdecznie, kochani moi, dziewiętnasta piętnaście dzisiaj w Polsat News. I polecam waszej uwadze jutro dziewiętnasta pięćdziesiąt, Dobry Wieczór Polsko. To z kolei program, który ja prowadzę z Aneliną Sajkowską. Jakie tematy jutro? Takie, jakie lubicie. Ja wiem, że sobota, ale porozmawiamy o cenach, o tym, że jest drogo w sklepach, skąd te kosmiczne niektóre ceny się w ogóle biorą. Czy to faktycznie jest tak, że firmy biorą tyle, ile mogą wziąć, a nie tam, jak myślałeś sobie ekonomicznie, że po prostu jest tam cena towaru plus narzut. I drugi temat, bardzo ważny, kochani moi, samobójstwa w Polsce. Czy wiecie, że w, w Polsce rocznie samobójstwo popełnia więcej osób niż ginie na naszych drogach? Jest to ogromny problem, niezależnie od wieku, niezależnie od płci. I tak to wygląda. Dobrze, teraz kolejny temat. Yy, najpierw przedstawię gości. Jest pan Mariusz Zielonka, główny ekonomista Konfederacji Lewiatan. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz na łączeniu pan Krzysztof Inglot, prezes Personnel Service, pracodawcy R P. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cóż to za piękne okoliczności przyrody widzimy, panie Krzysztofie?
A obchodzę pięćdziesiąte urodziny i Sewilla przywitała mnie z całej swojej pięknej okazałości.
O, mnie żona nie zabrała na pięćdziesiątkę do Sewilli, ani nigdzie. Dobra, okej, już nie będę jej wypominał. Dobra, słuchajcie moi, y, to jest oparte na panu, panie Krzysztofie, y, i to Tomek znalazł. Pan rozmawiał z T V P Info i stąd wzięliśmy. Tylko w marcu plan zwolnienia ośmiu tysięcy ludzi ogłosił niemiecki gigant D H L, a Porsche oznajmiło o zamiarze pozbycia się w dwóch transzach blisko czterech tysięcy pracowników. Wcześniej podobne działania zapowiedział między innymi Intel, Meta, czyli Facebook, Starbucks czy Adidas. Żadna z tych firm nie ma problemów finansowych. Wprost przeciwnie, większość ma ogromne zyski. To jest zły trend, to jest cytat z pana. Nawet te europejskie kraje, które są wrażliwe na człowieka oraz jego dobro i robią wszystko, aby mu pomóc, to tutaj nie zdają egzaminu z człowieczeństwa. I najpierw wyjątkowo pan Inglot. O co tutaj chodzi? O co pan oskarża te firmy?
Chodzi o podejście do tego, co jest najważniejsze. Problemem spółek giełdowych też i tych notowanych na, na, na tych parkietach głównych światowych jest to, że często zarządy mówią o tym, że nasi właściciele, a w tym wypadku właściciele, akcjonariat jest rozproszony, na przykład giełdowy, żądają od nas zysku, więc my jako zarządy robimy wszystko, żeby maksymalizować zysk. I w tym momencie daje to możliwość często takich działań jak zwolnienia, zwolnienia grupowe, zwolnienia wyprzedzające, zwolnienia nie, nie do końca uzasadnione z ciężką sytuacją firmy albo potrzebami e, przy, kryzysem w sektorze, tylko stricte maksymalizacją zysku, czy jakby jeszcze podnoszeniem zysku kosztem ilości miejsc pracy, a widzimy po tym, co też do takich wniosków doszedł, doszła władza w Stanach Zjednoczonych, że brak miejsc pracy na miejscu, to był, przypomnę, według tej wielkiej idei ekonomicznej outsourcingu do Chin produkcji, czyli brak, produkowanie tanio w Chinach i potem zyski ogłaszane na giełdzie w Nowym Jorku, to nie jest najlepsza metoda i najlepsza recepta dla sukcesu gospodarki, sukcesu kraju. Dobrze jest, kiedy te fabryki produkują mimo wszystko w tym kraju, by pracownicy mogli tam zarabiać pieniądze, ich rodziny te pieniądze wydawać i żeby ta gospodarka się napędzała. Więc wskazujemy tutaj w tym artykule, że takie podejście do prowadzenia firmy mimo wszystko dzieje się kosztem społeczeństwa, kosztem pracownika, a więc kosztem tak naprawdę biznes dzieje się kosztem człowieka. Idealnym rozwiązaniem jest wtedy, według, według mnie, kiedy biznes jest oczywiście dla zysku, ale nie w taki sposób krzywdzi człowieka, czy w formie ekonomicznej, czy na przykład trując środowisko, czy szkodząc po prostu ludziom i ich rodzinom.
O matko jedyna, takie rzeczy od pana słyszę. Dobrze, pan Zielonka. Faktycznie jak to wygląda, że firmy, które mają zyski, które no niewiele im tam zagraża, zwalniają tylko po to, żeby jeszcze ten zysk zmaksymalizować. To jest okej. Przecież ja tyle słyszę, społeczna odpowiedzialność biznesu, takie tam rzeczy i tak dalej. To wszystko jest bajka?
Czytałem ten wywiad i ten, ten reportaż, o którym pan redaktor wspomina i ja tam trochę uważam, że nieuprawnione jest to wyciąganie tego wniosku, że firmy zwalniają, bo chcą maksymalizować zyski, bo z tego wymagają akcjonariusze. Nie wiem skąd ten wniosek, tylko po tych liczbach, że firmy planują zwolnienia. Tych przyczyn może być bardzo, bardzo e, dużo. Firmy, proszę pamiętać o tym, że patrzą w przód. Jesteśmy w przededniu, w trakcie, Bóg jeden raczy wiedzieć, w którym momencie potencjalnych wojen celnych. Mamy firmy transportowe, które będą cierpiały na tym zmniejszonym przepływie towarów i usług między krajami. Mamy firmy motoryzacyjne, gdzie Europa ogólnie, patrząc na konkurencję na rynku światowym, chociażby motoryzacyjnym, będzie przegrywać. Więc firmy też patrzą do przodu i nie, nie ma co się dziwić, że jednak wyprzedzająco próbują zbudować sobie odpowiednią poduszkę bezpieczeństwa dla przyszłej działalności.
A co tam z ludźmi wtedy?
Rzeczywiście, no jakby mamy problem ludzki i to jest dramat dla tych ludzi, ale też proszę pamiętać, że to są firmy ogromne, które wraz z tymi odejściami, to nie jest tak, że ci ludzie są zwalniani. Miejmy nadzieję, że nie jest tak, bo przecież nie, nie wiemy, jak są, nie wiemy, jakie są, jaka jest polityka e, zatrudnienia w tych firmach, ale tam są pełne pakiety ode, jakby odejścia z pracy. To nie jest tak, że ludzie tracą tę pracę z...
No tak, ale ludzie pracowali ileś lat, związali się i tak dalej, nagle dziękujemy, do widzenia, papa, i to duże firmy.
No ja rozumiem, tylko firma po coś działa. Jeśli utrzymujemy, mamy idealny, przy...
Ale nie bankrutuje.
mamy idealny przykład polskiego górnictwa. Firma dalej działa, firma dalej utrzymuje, my utrzymujemy w zasadzie górników i nikt nie jest w stanie wyjść z tego impasu. Firmy przynoszą straty, ale działają. No wszyscy są niby szczęśliwi, tylko że my się do tego dokładamy, bo dokłada się państwo. W prywatnym sektorze, no nie oszukujmy się, w jakim świecie żyjemy, że liczy się mimo wszystko, żeby firma wyszła na plus. To,
Ale jaki plus? To już nie wystarcza plus, że jest marża dziesięć procent.
bo jeśli nie wyjdzie na...
Musi być tyle w ogóle, nie wiadomo ile.
Nieprawda, jeśli wyjdzie na plus, yy, jeśli nie wyjdzie na plus jeden rok, drugi rok, to za chwilę tej firmy tam nie będzie w ogóle. I więc mamy dużo większy problem, będzie musiała się i lokalna społeczność, i lokalny rząd,
Firmy, które są na rynku od dziesiątek lat, naprawdę?
ale ja nie mówię, że one upadną, tylko mi chodzi o sytuację, w której one będą generowały straty po prostu.
Dobra, wracamy do pana Inglota. Słyszał pan swojego polemistę. Skąd pan wyciągnął taki wniosek, że to w ogóle właśnie tak to wygląda? My żyjemy w czasach, gdzie ten problem ludzki jest, no bo trzeba ludzi zwolnić, no i trzeba poduszki dla firm zrobić. Co pan na to?
To nie jest, to jest, to nie jest taki nowy głos, bo jak gdyby to już od kilku, od wielu lat jest takie podejście, że gospodarkę i biznes można prosić, prowadzić w sposób taki etyczny, który nie szkodzi człowiekowi. To jest taka myśl, która się też przewija. Proszę zwrócić uwagę jeszcze i takie bicie troszeczkę być może za szybko w dzwon, ale uważam, że lepiej uderzyć szybciej w dzwon niż za późno. Proszę zwrócić uwagę, przed jakimi zmianami stoimy. My w tej chwili widzimy już humanoidy, które wygrywają maratony, czy tam biegną w maratonach w Chinach. Już są zapowiadane humanoidy, które będą pracowały za nas i pytamy się już teraz, co będzie z człowiekiem, jeżeli będzie na tej skali, na, na jakiej mój przedmówca się opierał. Z jednej strony będzie stał humanoid, który pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę po ciemku, a z drugiej strony będzie stało trzech ludzi, których trzeba na trzy zmiany zatrudnić, żeby przepracowały te dwadzieścia cztery godziny. Co będzie z tymi trzema, trzema pracownikami i ich rodzinami, jeżeli wybierzemy tego humanoida i będziemy się tylko kierować?
Ale ja w to nie wierzę, panie Krzysztofie, bo to tak nie działa, bo jeżeli na przykład ten humanoid będzie coś produkował i to będzie się wiązało ze zwolnieniami ludzi z pracy, to ci ludzie nie będą mieli kasy i nigdy nie kupią w życiu tego, co ten humanoid wyprodukuje, po prostu.
Tak, tylko to będzie, to będzie prowadziło do bardzo duże, dużego procesu i do bardzo wielu jak gdyby takiej następstwa zdarzeń. Generalnie już w tej chwili się dzieje, bo te zwolnienia, o których rozmawiamy w tych koncernach globalnych, wielkich, informatycznych, które w zeszłym roku się odbyły na ponad sto tysięcy informatyków, głównie juniorów. To też dlatego, że właśnie weszły wszystkie czaty i wszystko, cały pakiet sztucznej inteligencji, który programuje i w tych prostych, w prostych językach, czy w prostych zadaniach programistycznych wykonuje dużo pracy, którą do tej pory prowadzi, robili juniorzy. I to są takie realne zwolnienia, które się już odbyły, więc to nie jest pytanie trzy, tylko pytanie, kiedy to nastąpi w taki sposób, że zacznie następować.
I tutaj panu przerywam na chwilę, drodzy.